Ponad 110 medyków wspólnie z rodzinami wzięło udział w XIX Mistrzostwach Polski Lekarzy w Pływaniu. Mariusz Szewczyk, burmistrz Dębicy, podkreślał, że organizacja tak prestiżowej imprezy to doskonała promocja Dębicy.
Z całej Polski mamy lekarzy, naprawdę specjalistów, profesorów. Cieszę się bardzo, że po raz 19 wybrali Dębicę. Dla mnie to jest też osobisty sukces, bo 11 razy otwierałem te Mistrzostwa Polski w pływaniu. Także pięknie dziękuję wszystkim lekarzom, którzy przyjeżdżają, rodzinom i dziękuję za pracę. Dziękuję za pracę, bo niosą pomoc każdemu, kto jej potrzebuje, według swojej przysięgi. Szacun dla wszystkich, którzy tutaj przyjeżdżają, pływają. Do zobaczenia za rok.
W mistrzostwach wzięli udział medycy z 17 izb lekarskich w Polsce oraz gościnnie lekarz z Belgii, który przyjechał z Alfridem Pellemanem z partnerskiego miasta Puurs.
Mamy współpracę różnych organizacji, zespołu ludowe, kulturalne, strażakami. Teraz zaczynamy też szkołę współpracować, robić. I dzięki przyjazd z panem dyrektorem szpitalu rozmawialiśmy i myślimy, dlaczego nie zaczynamy współpracy między lekarzami. I dlatego tak przyjechałem pierwszy raz, żeby zobaczyć tutaj, bo to jest najlepsza okazja, żeby mieć ten przyjazd, bo to jest najważniejsze, żeby mieć ten przyjazd między ludzi. I mam nadzieję, że teraz możemy zrobić takie reklamy, promocja u nas już, że przyszłego roku ściągniemy parę lekarzy i tak zacząć też taką współpracę bardzo specyficzną między lekarzami.
Czyli to fajna impreza, że lekarze pływają.
Super, bardzo fajne. To dla nas jest, nie, u nas w Belgii tego nie ma, także jest bardzo fajne. Także będziemy to promować i mamy nadzieję, że przyszłego roku znajdziemy lekarzy, którzy też przyjadą.
Mistrzostwa to nie tylko integracja środowiska lekarskiego, ale również promocja zdrowego stylu życia.
To jest bardzo ceniona impreza w środowisku lekarskim, bo jest organizowana profesjonalnie na najwyższym poziomie. W tym roku jest rekordowa ilość uczestników, 140 na liście. Oczywiście z rodzinami, bo to są też i sztafety rodzinne i tak dalej, ale pamiętam lata, zwłaszcza w covidzie, kiedy przyjeżdżało 60-70 osób i to było tyle. Odbudowujemy naszą imprezę. Zapraszamy lokalnych lekarzy, żeby w większej ilości uczestniczyli.
Kto z lokalnych bierze udział w tym roku?
Najlepsi. Ale mogą być również i amatorzy, którzy będą dopiero stawiali pierwsze kroki. Mamy bardzo dużo kategorii, można wybierać i w kwestii dystansu, i w kwestii wieku. Drzwi są otwarte.
Do Dębicy przyjechali medycy m.in. z Warszawy, Gdańska, Bydgoszczy, Krakowa, Lublina i Tarnowa.